Dzień dobry. Dzisiaj pomówimy sobie o najnowszym filmie animowanym z uniwersum Transformers o nazwie Transformers One, czy też w polskiej wersji Transformers Początek, który w kinach zadebiutował dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Reżyserem jest Josh Cooley. Nie mam jakiegoś mocnego przywiązania do marki, choć filmy oglądam. Wszystkie pięć tych samych filmów Michaela Bay'a, naprawdę przyjemnego Bumblebee, jedynie nie ruszałem jeszcze Rise of the Beasts. Za to najlepiej wspominam rzeczy, które oglądałem za dzieciaka, czyli animację Beast Wars, która na Polsacie została przetłumaczona na Kosmiczne Wojny, oraz Transformers Armadę, z którego tytułu w polskiej wersji usunięto Armadę. Minęło wiele lat, a dalej mam wrażenie, że to były naprawdę fajnie napisane seriale, a Starscream był absolutnie genialną postacią w Armadzie. Mam nadzieję, że kiedyś jakiś streaming się zlituje i wrzuci je, żeby można było ponownie obejrzeć. Co do Transformers One, to byłem początkowo nastawiony sceptycznie i nie miałem zbytnio ochoty iść na seans. Zwiastuny sprzedawały mi animację OK na dziesięć, na którą nie chciało mi się wydawać pieniędzy. Natomiast pozytywne recenzje krytyków i widzów skłoniły mnie do zmiany nastawienia. Czy była to dobra zmiana? Zapraszam na recenzję.
Now is the time for us to stand up. Together. As one.
W Transformers One poznamy początki naszych ukochanych Transformersów, drogę, podczas której dwóch najdroższych przyjaciół, Orion Pax i D szesnaście, staną się swoimi największymi wrogami pod imionami Optimus Prime i Megatron. Choć zanim do tego dojdzie, wyruszą na poszukiwania matrycy przywództwa, która ma przywrócić życie Cybertronowi. I jakbym miał całość tego filmu sprowadzić do jednej rzeczy, która sprawiała, że dla mnie był to udany seans, to byłby to bromans wspomnianych chwilę wcześniej Transformerów. Bardzo polubiłem ich relację na ekranie, bo to generalnie są dobre chłopaki, coś tam się pokłócą, pobiją, ale jak przyjdzie co do czego, to zawsze stoją za sobą murem. Jednocześnie fajne jest to, że tego bardziej kombinującego i wręcz szukającego kłopotów zrobiono właśnie z Oriona, kiedy D raczej trzyma się na uboczu i chce po prostu wykonywać swoją pracę. Przy tym doskonale budując zarzewie ich konfliktu, który ostatecznie prowadzi do wojny domowej na Cybertronie. Bo kiedy przyszły Optimus, zyskując zdolność transformowania, okazał się inspiracją dla innych, by byli lepsi i walczyli o dobro, tak przyszłego Megatrona zaczyna pożerać nienawiść do jakichkolwiek autorytetów i władzy, uznania prawa pięści i zemsty jako najwyższej wartości. W tym miejscu mógłbym też ponarzekać na Sentinela Prima, postać będącą głównym antagonistą filmu, pisaną od początku z użyciem tropu złoczyńcy, który udaje, że nie jest złoczyńcą, by pokazać, że jest złoczyńcą.
Nie siedzę za bardzo w mitologii Transformers, ale wiem, że on jest generalnie złym gościem, więc może dlatego twórcy tego zbytnio nie ukrywali. Sęk w tym, że Sentinel jest dobrym narzędziem narracyjnym i działa w odniesieniu do naszych bohaterów. Buduje ich motywację, zapewnia im cel do działania i prowadzi do ich wewnętrznej przemiany. Z pozostałych postaci to jest jeszcze Elita One, której duża charyzma pozwala dominować nad innymi osobami w pomieszczeniu, a jednocześnie niesamowicie ambitna i czasami niezważająca na drogę do celu. I fabuła ją przede wszystkim uczy pokory oraz tego, że warto też zaufać innym osobom. Swoją drogą, jak ktoś byłby uprzejmy wyjaśnić mi, jak jest z tematem płci w uniwersum Transformers, to niech napisze komentarz. Natomiast kompletnie mnie nie przekonuje postać B sto dwadzieścia siedem, którą większość będzie znać jako Bumblebee. Film potraktował go jak comic reliefa, który musi bez przerwy gadać i być zabawny. Tylko problem jest taki, że nie był zbytnio zabawny. Może dzieci by się śmiały, <laughs> ale ciężko mi powiedzieć, kiedy na sali kinowej znajdowały się całe trzy osoby, wliczając w to mnie. I tak, czuć tutaj motyw smutnego klauna, który po prostu potrzebuje się z kimś zaprzyjaźnić, ale nie jest to wystarczająco dobrze rozwinięte, by uznać za satysfakcjonujące. Miałem też wrażenie, że film się dość wolno rozkręca. Jasne, ma fajną scenę otwarcia z ucieczką Oriona, a potem z wyścigiem, ale poza tym tempo bywało dość różne. Dopiero od momentu zyskania mocy transformowania się bohaterów byłem cały czas zaangażowany w seans. No i o ile można chwalić film pod kątem opowiadania historii przyjaźni Optimusa i Megatrona, tak elementy odpowiadające za popychanie fabuły do przodu są bardzo leniwe. W sensie nasi bohaterowie trafiają na trop MacGuffina, jakim bez wątpienia jest matryca przywództwa, w najbardziej przypadkowy sposób, w jaki się tylko dało. Jeśli mowa o technice animacji, no to mamy do czynienia z trzy D na wysokim budżecie. Nie wygląda ona jakoś zjawiskowo, jest zrobiona poprawnie, dynamicznie, ale bez szału, jeśli chodzi o pomysł na nią. O wiele lepiej wypowiem się o scenach akcji, gdzie twórcy faktycznie pobawili się, jeśli chodzi o jakieś kreatywne wykorzystywanie przemian w walce. Nie powodują może efektu wow, ale miło mi się je oglądało. Natomiast skromne ostrzeżenie dla rodziców, że potrafi być dość brutalnie. Na zasadzie, że wyobraźcie sobie, że twórcy pozwalają na naprawdę wiele w kwestii tego, co się dzieje z ciałami Transformersów. Rozrywanie ich i tak dalej. Zadowolony też byłem z obsady. Chris Hemsworth naprawdę fajnie wcielił się w Oriona Paxa i podobało mi się to, jak z postępem fabuły barwa głosu mu się obniżała, by coraz bardziej przypominał głos kojarzący się typowo z Optimusem Prime'em. Cała reszta aktorów była też w porządku. Więc czy generalnie Transformers One polecam? No tak, podobało mi się, był to film z kłopotami, ale nie przebijają tych rzeczy, które są naprawdę dobre w tym filmie, czyli przede wszystkim relacji Optimusa z Megatronem. Trzymajcie się, na razie, cześć!